Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Wchodzę do Brawl Stars i wlatuję, no i okazuje się, że to epicki zadymiarz. Po Brawl Stars jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po Brawl Stars jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Odpalam nową gierkę, wybieram sobie Bibi, trafiam Hajdzika i dostaję drugie miejsce. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po prostu jest wspaniały i robię fajne ruchy i pod koniec meczu wygrywam giereczkę. Po